Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No to czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. Na naszym zegarku jest 9:15, więc startujemy 726 114 114. Gdyby ktoś oczywiście chciał coś oddać, kupić, sprzedać. No oczywiście to nie ta audycja, nie ta audycja. Tutaj akurat dzwonimy z problemami. Radio Jarmark później, teraz rozpoczynamy radio Temat dla reportera, drodzy słuchacze. Jeżeli ktoś chciałby właśnie do nas zadzwonić pod numer 726 114 114, to nie po to, żeby coś sprzedać, oddać czy zamienić, tylko po to, żeby nas poinformować, co tu się w regionie wydarzyło, co tutaj na przykład można zmienić, jeszcze gdzie są jakieś problemy. Jeżeli ktoś coś zaobserwował, to oczywiście czekamy na te telefony pod numerem 726 114 114. Pamiętajcie, dzwonicie do nas, mówicie, co to jest za temat, co to za problem. My sobie ten temat zapisujemy, a dokładniej zapisuje sobie go Leszek Wspaniały, który oczywiście jest z nami. Dzień dobry, Leszku.
Dzień dobry, trochę na bezdechu, ale jestem.
Nie, no dałeś radę.
Dotarłem.
Skąd biegłeś? Spod mostu?
Nie, z SP12.
Myślałem, że spod mostu auto zostawiłeś po drugiej stronie i biegłeś.
Nie, tym razem o poranku. Dzisiaj też możecie się spodziewać galerii zdjęć w portalu miedziowe.pl, a mianowicie Szkoła Podstawowa nr 12 w Głogowie kolejny już rok organizuje Dzień Integracji. Inny nie znaczy gorszy, takie hasło tym razem przyświeca tejże imprezie w 12. Wszystko rozpoczęło się, miało być o 8:45, a rozpoczęło się o 9:00, dlatego jestem troszkę spóźniony. W sali gimnastycznej mnóstwo zaproszonych gości, nie tylko oficjeli, ale przede wszystkim dzieci z placówek integracyjnych, tam gdzie uczęszczają osoby z niepełnosprawnościami. Dla nich przedstawienie teatralne przygotowane właśnie przez uczniów dwunastki, a potem, o ile tylko pogoda pozwoli, a na razie pozwala, nie jest za gorąco, ale ważne, żeby nie padało. Na terenach sportowych przy dwunastce przygotowano szereg atrakcji, poczęstunek również, ale też i konkurencje sportowe, malowanie twarzy. No, dzieje się generalnie i tylko miejmy nadzieję, że po zakończeniu tej części oficjalnej, artystycznej w sali gimnastycznej będą dzieciaczki mogły wyjść na świeże powietrze i przy dobrej aurze bawić się na świeżym powietrzu. Bawić i integrować, bo słowo integracja jest tu słowem klucz, jeśli chodzi o dzisiejsze działania w szkole podstawowej numer 12. A jakby tego było mało, zaraz po temacie dla reportera znowu ruszam w teren, tym razem do przedszkola na osiedle Piastów Śląskich, gdzie rozwiązywany będzie konkurs fotograficzny, a stamtąd z kolei na turniej piłkarski na Wita Stwosza i dzieje się z kolei o 12 dzisiaj podpisanie pewnej umowy, o której też będziemy mówić po południu w serwisach i o tym też będziecie mogli przeczytać w portalu miedziowe.pl. Tak na szybko w pigułce, co dzisiaj się działo i dziać będzie w regionie, a Iwona Mierzwiak dzisiaj też jest z nami jedynie duchem, bowiem jest w drodze do Przemkowa. Tam wracają do organizacji Biegu Orłana. Na razie nie z takim rozmachem, jakie to jeszcze miało miejsce kilka lat temu, kiedy Przemków wspólnie z Jurkiem Górskim organizował Bieg Orłana nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych w Przemkowskim Parku. Na razie kameralnie dla dzieci i młodzieży właśnie w Przemkowie dziś Bieg Orłana i tam Iwona Mierzwiak zmierza i będzie dla Was szykować galerię zdjęć i oczywiście informacje o tym wydarzeniu.
Także oczywiście więcej szczegółów niebawem znajdziecie na naszym portalu miedziowe.pl, gdzie was zapraszamy w każdym momencie, jeżeli tylko macie ochotę, planujecie sobie między innymi nadchodzący długi weekend czerwcowy. Tutaj sporo się dzieje, tak jak zresztą wspominamy nieraz na naszej antenie, a teraz, drodzy słuchacze, to wy już powinniście zadzwonić, bo to już jest odpowiednia pora, 9:20, już blisko na zegarku, więc 726 114 114. Mówicie, dzwonicie i mówicie, co tam gdzieś zaobserwowaliście, może macie naprawdę jakiś trudny temat, nie dajecie już sobie rady, czekacie na odpowiedź, no to też polecamy się z trudnymi tematami. Na cuda oczywiście troszkę trzeba poczekać, no ale jakby nie było, zawsze zapytać możemy w danej kwestii, tylko pytanie, co to będzie za dana kwestia.
Dokładnie, zobaczymy, z czym dzisiaj do nas, z jakim tematem do nas słuchacze zadzwonią. Być może ktoś już zasłużył na kwiaty i motyle, ale to pokażą najbliższe minuty, bowiem z Bartkiem wspólnie do 9:45 czekamy na wasze zgłoszenia, tematy, prośby o interwencję. Tak więc dzwońcie śmiało. Bartku, przypomnisz numer?
726 114 114, ale myślę, że doskonale już słuchacze go znają, a jeżeli ktoś pierwszy raz włączył radioodbiornik, to temat dla reportera to jest taka audycja, gdzie wy dzwonicie i mówicie, co zaobserwowaliście, jak macie jakiś problem, gdzieś chcielibyście, żeby coś się zmieniło w waszym otoczeniu, a dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego, czy to Głogów, czy to Lubin, czy Polkowice, czy każda inna miejscowość, tak jak na przykład słyszeliśmy, nie wiem, Przemków, Radwanice i okolice.
I okolice.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w takiej sprawie. <clears throat> Przy Banku Santander na ulicy Obrońców Pokoju jest parking.
Tak.
Świetnie się wjeżdża na ten parking, bo miejsca do parkowania są ustawione pod pewnym kątem w stosunku do ściany. Ale wyjechać stamtąd, no to już jest problem i to czasami nawet dosyć poważny, <clears throat> bo ten parking jest tak, droga dojazdowa, potem jest ten parking, taka część szersza, jest w pobliżu chodnik, ale między tym chodnikiem a tymi miejscami parkingowymi i tym miejscem do zawracania samochodu jest ogromna dziura. I tam przy wycofywaniu samochodu w tą dziurę często się wpada. Kierowcy sobie nawzajem pomagają, żeby nie wpaść w tą dziurę, bo tam naprawdę trzeba manewrować samochodem, żeby stamtąd wyjechać. I dobrze byłoby, gdyby tam w to miejsce, <clears throat> no nie wiem, wsypać jakiegoś żwiru, tłucznia, nie wiem, położyć kilka kostek takich brukowych i problem byłby rozwiązany. Ale ta sytuacja to jest okres już długi, nie teraz od kilku miesięcy, tylko jeszcze ja tam często jeżdżę i ciągle jest dokładnie to samo. Ostatnio wpadłam w tą dziurę, no to dwóch kierowców mi pomagało w zasadzie wyjechać stamtąd, bo jak się wpadło w dziurę, to nie można było z tej dziury wyjechać, więc mi pomogli nawet wypchnąć ten samochód z tego miejsca.
Mhm, dobrze, mamy ten temat zanotowany, zapisany.
To nie jest wielki problem do załatwienia, ale dobrze by było,
W którym miejscu to...
No, powiem tak, dla niektórych to może nie być wielki problem, ale niech mi pani wierzy, że czasami taka niewielka i niewinna dziura może sprawić bardzo duży problem.
żeby
Natomiast temat został zapisany, zanotowany. Natomiast Leszek jeszcze tutaj ma pytanie.
W którym to jest dokładnie miejscu?
To jest, proszę pana, wjeżdża się od ulicy Armii Krajowej, tam z tyłu banku jest taka droga dojazdowa do banku.
Mhm.
Ona się kończy przy wejściu do banku. I tam jest kilka miejsc parkingowych.
Dobrze.
Ta droga dojazdowa jest węższa, a potem jest taka część szersza, gdzie po jednej stronie stoją samochody, po drugiej stronie stoją samochody. I ten taki, no nazwijmy to placyk, czy jak to tam nazwać, służy do wykręcenia samochodu, bo jak się wjedzie pod kątem, no to żeby wyjechać stamtąd, trzeba by było chyba cofać aż do tej drogi, która jest od ulicy Armii Krajowej.
Mhm.
No a
Dobrze,
No tak, no tak.
tam jest właśnie takie miejsce do zawrócenia samochodu.
to będziemy to sprawdzać.
Jasne, że tak. Dobrze, to bardzo dziękujemy w takim razie. Ten temat jest zanotowany, zapisany i będziemy tutaj sprawdzać i dopytywać, kto i co mogłoby sprawić, żeby ta dziura została jak najszybciej załatana.
No, bo nie wiadomo, do kogo to należy. Czy to należy do miasta, czy do...
No to jest właśnie przede wszystkim pierwszy temat, którym będziemy musieli się zająć, do kogo ta droga należy.
Ta droga i ta droga i ten chodnik.
Tak, i ten parking.
Bo to jest między drogą a tym chodnikiem, taki wygłos tam.
Tak, chodnik i parking. Tak jak pani mówi. Będziemy to sprawdzać, dowiadywać się w takim razie. Bardzo dziękujemy za ten telefon.
No, dziękuję również.
I pozdrawiamy, do widzenia, do usłyszenia. Dobrego dnia życzymy przy okazji. Uśmiechu na twarzy wszystkim. Może słońca jeszcze nie ma gdzieś tam w niektórych miejscach regionu, ale spokojnie, synoptycy zapowiadają, że wyjrzy. To czekamy na to słoneczko. A teraz czekając na kolejne telefony, można też na przykład zajrzeć sobie na miedziowe.pl. My czekamy na telefony pod numerem 726 114 114, gdyby ktoś jeszcze miał jakiś temat przy właśnie wtorku, szóstym dniu czerwca, to proszę jak najbardziej dzwonić, się nie krępować. Przypominam, że numer 726 114 114 jest jeszcze do waszej dyspozycji przez najbliższe 15 minut. I odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham, słucham.
Ja mam taki problem, proszę pana. Chodzi o to, że na cmentarzu komunalnym, nie tym państwowym, tylko nie komunalnym, przepraszam, od kościoła, co się należy, Świętego Michała w Polkowicach stoją takie wielkie drzewa, mury popękały, te takie ogrodzenia, te drzewa niszczą, brudzą pomniki i nikt tym się nie zajmie. Ja już do urzędu chodziłam, żeby to jakoś przecięli.
Mhm.
Nie muszą drzewa ucinać, ale chociaż te gałęzie, które tu sięgają. I byłam u księdza, no nic nikt nie radzi. I to tyle lat. Jesienią liści dużo, teraz kwitną, wszystko to leci na pomniki, brudzi. No już nie wiem, gdzie to się zgłosić, do kogo.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, to jest cmentarz przy ulicy Legnickiej, tak?
Tak, to jest Świętego Michała, to jest Dąbrowskiego.
W jakiej miejscowości jesteśmy?
Polkowice.
A w Polkowicach, no i trzeba było tak od razu nam.
No,
Dobrze, to sobie wpisuję Polkowice, cmentarz komunalny.
tak. No.
I to jest przy Dąbrowskiego, tak?
Tak, za kościołem Świętego Michała.
Dobrze, za kościołem Świętego Michała i drzewa brudzą, tak? Bardzo mocno.
No bardzo brudzą. Teraz to takie, przedtem jakieś takie spadały czarne te, co kwitło, a teraz to taka spada jak żywica.
Mhm.
No nie można z tym sobie poradzić. Jesienią znowu liści do diabła jest, żeby chociaż te gałęzie podcięli. No ale i ten mur pęka tam od tych drzew.
Mhm.
Nikt tym się nie chce zająć.
Pęka mur też sobie zanotuję.
No.
Mamy zapisany ten temat w takim razie. Będziemy się dowiadywać, co w tej kwestii można zdziałać i czy w ogóle mają zamiar coś działać w tej kwestii, dobrze?
No, dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dziękujemy bardzo za ten telefon, pozdrawiamy i dobrego dnia życzymy. No mamy Polkowice. Mówię, coś mi jednak te ulice się nie zgadzały, ale wiemy już wszystko. Cmentarz komunalny w Polkowicach został zanotowany, podcięcie gałęzi i pęka mur. No może ktoś się tym niebawem zajmie. A teraz, drodzy słuchacze, to wy moglibyście się zająć swoim telefonem i wybrać na przykład numer 726 114 114 i poinformować nas jeszcze, co jakiś problem może jest. Mamy już zanotowany parking przy Armii Krajowej w Głogowie, mamy zanotowany cmentarz w Polkowicach przy Dąbrowskiego, a teraz odbieramy kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, na Koperniku, na targowisku, wychodząc z tej hali, co sprzedawcy są schody na parking. Dochodząc do tych schodów wystaje taki jeden krawężnik, że ktoś jak nie zobaczy, to się normalnie zabije tam kiedyś.
Czyli jeszcze raz, jesteśmy na targowisku na osiedlu Kopernik, tak?
Tak, tak.
I...
I schodząc, idąc na parking, są schody.
Mhm.
I ten jakby dojść do pierwszego schodu nie jest równo do krawędzi, tylko jedna krawędź tak wystaje, ten poprzeczny, że normalnie jak się ktoś nie zauważy, to może się tam wywrócić.
Dobrze, czyli do poprawienia są po prostu.
Mhm. No, dziękuję. Do widzenia.
Proszę bardzo, do widzenia, do usłyszenia. Mamy zanotowane. Więc będziemy tutaj się pytać, czy ktoś to poprawi w najbliższym czasie, a byłoby miło. Zanotowany kolejny temat, Polkowice, Głogów. To teraz kolejny telefon odbieramy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słucham, słucham, proszę opowiadać.
Proszę pana, ja dzwonię w sprawie lotniska w Lubinie. Jest tam przepiękne miejsce zrobione dla mieszkańców, że można sobie zrobić grilla, wszystko jest elegancko, ale niestety dojazd jest bardzo kiepski, są tam dziury w drodze.
Mhm.
Nie wiem do kogo to należy, czy do miasta, czy to należy gdzieś tam do władz lotniska, ale może można byłoby się tym zainteresować.
Mhm, czyli sam dojazd do lotniska jest tragiczny.
Sam dojazd, tak, bo miejsce jest przecudowne, dziękujemy na pewno, myślę, że nie tylko ja, ale i mieszkańcy za tak piękne miejsce, gdzie można sobie spokojnie z rodzinką wypocząć, ale dojazd jest naprawdę nieciekawy.
Dobrze. Mhm. No dobra, dobra. Lotnisko Lubin jest zanotowane. Dojazd, czyja to droga przede wszystkim będzie trzeba ustalić.
No właśnie, tego nie wiem.
No to ustalimy to jakoś tam. Wspólnymi siłami damy radę.
<laughs>
Już dziękuję bardzo.
Także dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję również za to zgłoszenie. Pozdrawiam. Mamy lotnisko Lubin zgłoszone i dojazd w sumie do tego lotniska, który jak się okazuje jest bardzo dziurawy. A teraz odbieramy kolejny telefon. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
Ja dzwonię w sprawie tężni na Koperniku w Parku Słonecznym.
Tak.
Chciałabym prosić, żeby ktoś się nią tak dokładnie zaopiekował, bo działa od maja, a już jest trzecia taka awaria, jak 10% tężni działa.
Mhm. Rozumiem, że wyschła.
Często się zapychają te otwory solne, no i siedzimy i ta tężnia mało efekt daje.
Mhm. Rozumiem. Dobra.
No i proszę o założenie tam jakiegoś telefonu, żeby można było zadzwonić.
O, i to jest doskonały pomysł. Może taką właśnie jakiś telefon do serwisu jakiegoś.
Właśnie i jeszcze tam są też służby takie pracujące, kobiety. Może by ktoś tam właśnie zwracał uwagę i tam donosił, że tężnia coraz gorzej działa. Bo to nie zapycha się od razu, tylko już od 3-4 dni widać coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i nikt się tym nie zajmuje.
Mhm. Jasne.
O, dziękuję bardzo.
Jasne. Proszę bardzo, bardzo dziękuję za ten telefon i świetny pomysł.
Proszę.
Pozdrawiam. Do usłyszenia, do widzenia. No naprawdę dobry pomysł. Jakby taki faktycznie telefon gdzieś tam się znalazł, no to nie trzeba byłoby dzwonić do tematu dla reportera, można byłoby bezpośrednio do osób zarządzających tężnią, jak najbardziej. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słucham.
Proszę pana, ta pani, co dzwoniła o ten cmentarz z Polkowic.
Tak, słucham.
To jest cmentarz parafialny na ulicy Gdańskiej.
Mhm. Na ulicy Gdańskiej.
Tak, proszę pana. <laughs> Ja jestem polkowiczanin od urodzenia, to słyszałem to, co ona mówiła.
Mhm. I potwierdza pan, że tam tak jest, jak jest aktualnie?
Nie wiem, bo ja nie lubię po cmentarzach chodzić, nie?
Okej, rozumiem.
<laughs> Ale słucham nie was i słuchałem, co ona źle poinformowała was. To jest cmentarz parafialny przy kościele Świętego Michała na ulicy Gdańskiej.
Mhm. Świętego Michała Archanioła dodajmy.
Tak.
Dobrze. Koło szkoły, przy placu kościelnym. Dobrze. To mamy...
Nie koło szkoły.
Katolicka szkoła podstawowa tam się mieści koło cmentarza. No to jednak koło szkoły, tak?
O, dobrze pan mówi. Tak, bo ja zapomniałem o tej szkole, no.
Tak. Nic się nie stało.
<laughs>
Upewniałem się po prostu, czy o to chodzi. Dobrze, mamy w takim razie zanotowane. Dobra, bardzo dziękuję.
No, dzięki, do widzenia.
Do widzenia, pozdrawiam, do usłyszenia. Bardzo mnie cieszy, że drodzy słuchacze, czasami sprostujecie daną informację przy ulicy Gdańskiej dopisuję.
O, i teraz jest wszystko tak, jak należy. A teraz to czekam na kolejny telefon. 726 114 114 i widzicie, jak dzwonicie, to chwila, moment. Jeszcze tylko 8 minut zostało. Nawet nie 8 minut, bo można powiedzieć, że 7 minut zostało. Jest 9:38 na naszym zegarku, więc za 7 minut kończymy dzisiejszy temat dla reportera. No troszkę faktycznie tych tematów się pojawiło i bardzo świetny pomysł tutaj od naszej słuchaczki, która dzwoniła z osiedla Kopernik i z Parku Słonecznego. No i ta naklejka z telefonem może. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja mam taką, wie pan, sprawę.
Tak.
Jechałem dzisiaj dwa razy od małego,
Oj, wie pan co, nie wiem gdzie pan jest, ale bardzo coś tam kiepsko słychać tam w tle.
bo ja w samochodzie głośno mówiący może dlatego.
A, dobrze, no to słucham.
I jadąc od tego małego ronda z Kołłątaja do dużego ronda Konstytucji, zaraz za przejściem jest barierka wyłamana, która zachodzi na jezdnię.
Mhm.
Ktoś może się nadziać, bo to jest na takim lekkim zakręcie, coś się wpada w dół i zakręt jest.
Tak.
I nie wiem, i dwa razy tam jechałem i ta barierka wystaje co najmniej na tą jezdnię. Jak ktoś nie zauważy, to się naprawdę nadzieje.
Dobrze, dobrze.
Może wieczorem tam ktoś stuknął i ta barierka jest przechylona.
Czyli mówi pan o Bolesława zjazd z Kołłątaja w Bolesława Krzywoustego.
Tak, tak, w stronę dużego ronda.
Dobrze, czyli rondo Dmowskiego.
I to zaraz za przejściem to jest.
Mhm.
Jest tak, naprawdę tak jest niebezpiecznie, że nie wiem, może już ktoś poprawił to, może tam byli, poprawiali.
Zaraz. Mhm, dobrze, ja sobie tutaj w takim razie wpisuję, my to sprawdzimy, a jakby było dalej niezrobione, to będziemy zgłaszać w takim razie.
Dobrze, dobrze.
Dzięki wielkie, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No, bezpieczeństwo na drogach, drodzy słuchacze, przede wszystkim. To jest bardzo ważna rzecz. Faktycznie, jeżeli widzicie takie elementy wystające albo wpadające na jezdnię, gdzie nie powinny wpadać, no to jak najbardziej dzwonicie i nam to zgłaszacie. Głogów, Rondo Dmowskiego w kierunku dużego ronda, czyli ronda przy Ronda Konstytucji 3 Maja, przy Placu Konstytucji 3 Maja. Mamy zanotowane w takim razie. I teraz czekamy na jeszcze kolejne telefony, bo jeszcze 5 minut zostało dzisiejszej audycji. Jeszcze przez 5 minut możecie dzwonić, informować, co tam jeszcze się wydarzyło, co tam jeszcze jest do poprawienia. Być może jeszcze gdzieś jest jakaś awaria, być może jeszcze coś. A, to ja sobie jeszcze przy okazji zapiszę, póki pamiętam, Kazimierza Sprawiedliwego, pół drogi, połowa w sumie tej ulicy nie ma światła. Chyba od 2 dni. Więc dopisujemy, póki pamiętam, bo tutaj też takie zgłoszenie było przed tematem dla reportera, bo czasami tak się zdarza, że dzwonicie przed tematem dla reportera i zgłaszacie takie sprawy. O, i jeszcze jeden telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie, ja dzwoniłem już w tamtym roku dwa razy.
Mhm.
Rozchodzi się o te wysokie drzewa w Krzeczynie. Jak są wichury, to gałęzie same spadają. Nie wiem, czy wszyscy czekają, aż się jakieś nieszczęście stanie, że spadnie na jakiś samochód i będzie naprawdę nieszczęście.
One nie zostały przycięte w ogóle wcale ani ani?
W ogóle ani centymetr. Same gałęzie spadają. Są to suchusieńkie drzewa.
Mhm, dobra. To w takim razie jeszcze raz będziemy zgłaszać ten temat, bo na pewno wiem, że ten temat był zgłoszony.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiam również, szerokości życzę, bo słyszałem, że w aucie. Drodzy słuchacze, jak jesteście w aucie, to też postarajcie się ściszyć radioodbiornik. No zdecydowanie łatwiej nam się wtedy rozmawia. Jak słyszeliście, tutaj słuchacz i tak czekał do końca swojej własnej wypowiedzi, żeby znów coś powiedzieć, a wystarczyło ściszyć radioodbiornik, tudzież całkowicie go wyłączyć. 726 114 114, ostatnie 3 minuty dzisiejszego tematu dla reportera. No podoba mi się to, jak się rozkręciliście, bardzo mi się to podoba. No to jeszcze możecie coś tam pozgłaszać oczywiście. Mamy Krzeczyn Wielki, wysokie drzewa i spadające gałęzie zanotowane. Będziemy się przypominać. Z tego co pamiętam, to one miały być przycięte. Dobra, i odbierzmy następny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham, słucham.
Ja dzwonię w sprawie ulicy Oriona, w sumie tego łącznika od ulicy Galileusza, wie pan. Jak tam się zapadła droga, zrobili tą łatę taką fajną, że jest przejezdna, ale powiem panu, że podsypali to jakimś tłuczniem czy czymś i po prostu deszcz to wypłukał, bo jak były kałuże i takie tam się dziury zrobili. Jakby można było zainterweniować, żeby tam przywieźli z parę łopat tego tłucznia i zasypali z powrotem te dziury, to by było świetnie, bo tam idzie urwać koła od samochodu.
Mhm. Dobrze, czyli mamy tak. To mówi pan o tym zjeździe, tak? Tam jak się zjeżdża na przykład z Piłsudskiego.
Z Galileusza w kierunku centrum, jak się jedzie, tam jest taki łącznik, tam gdzie ta droga była zapadnięta, taka wielka dziura była.
Mhm, mhm.
Oni asfaltem zalali tą dziurę, ale to, co im zostało, to łopatą rzucili, takie, wie pan, takie dziury tam porobili, że resztę tym tłuczniem z betonem zasypali, ale to wszystko woda wypłukała i dalej są te dziury tam.
Dobra, dobra, czyli Oriona Galileusza mamy tutaj tak zanotowane.
Dzięki śliczne.
Pozdrawiam, do usłyszenia i szerokości, bo chyba kolejny słuchacz w drodze. W drodze. No to jak ktoś w drodze, to widzi mniej więcej, co się na drogach dzieje. I jeszcze jeden telefon odbieramy szybciutko. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja bym chciał złożyć kwiaty motyle dla służby, które w końcu ten napis zrobili na ulicę Marcową. Te uliczki były uszkodzone, państwo No szkoda, że nie domyślili się, żeby te drzewo przyciąć, bo ten napis jest całkowicie w krzakach dosłownie, ale należy im się tyle, że po prostu założyli ten napis.
Mhm. Dobrze, no ja myślę, że oni nie mogli tego zrobić bez zezwolenia, dlatego pewnie tylko zamontowali jedno, ale...
No ale no tak trochę słabo widoczność. A jeszcze jedną sprawę chciałem poinformować, właśnie tutaj to pan dzisiaj zgłaszał na temat tej barierki, to jest uszkodzona.
Mhm.
Ona jest zaraz uszkodzona za rondem Kontaja i wie pan, to najlepsze z tego, bo jechał przede mną radiowóz, nawet się nie zainteresował, że ta barierka na ulicy leży, ominął i pojechał. No nie wiem, ja podejrzewam, że to służby powinny reagować, zaraz zastawić i wezwać, a nie, że państwo mają zgłaszać, a ta barierka leży po prostu prawie, że na ulicy, nie?
No ciekawa sytuacja w takim razie. Dobrze, bardzo dziękuję w takim razie.
Tak, dokładnie przede mną jechał radiowóz, ominął tą barierkę, pojechał dalej w kierunku ronda, oni nawet się nie zainteresowali, że ta barierka wystaje i to naprawdę dość dużo na ulicę, zaraz za rondem w kierunku właśnie tego wielkiego ronda, nie?
Mhm. Też nie ma co mówić, być może śpieszyli się na interwencję, ale być może też zgłosili od razu przez...
No zawsze ich trzeba obronić, nie? <laughs>
Ja nikogo nie bronię, być może jechali i się śpieszyli, a przy okazji kolegom zgłosili, że taka sytuacja ma miejsce.
No miejmy nadzieję, że do jutra zostanie usunięta, bo naprawdę tam staje na ulicy, pan miał rację, który zgłaszał.
Dobra, dzięki.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
No i lecą kwiaty i motyle w takim razie za wykonane prace. I tymi kwiatami i motylami zakończymy dzisiaj pięknie, bardzo, ale to bardzo obfite w wasze telefony temat dla reportera, co bardzo mnie cieszyło. My w takim razie przekazujemy tematy dalej i działamy, a wy oczywiście będziecie mogli dzwonić kolejny raz już jutro od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.